Wjeżdża nam AKŚ relacji Częstochowa-Gliwice. To jest EN71 chyba. Zaraz zobaczymy. EN71 AKŚ relacji Częstochowa-Gliwice. AKŚ 100.
Peron.
Będzie odjeżdżał.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Jedzie. Pojechał. My czekamy na pociąg Intercity BOLKO relacji Lublin Główny, Wrocław Główny. I teraz on mi wjedzie też na ten ostatni, na peron drugi, tor pierwszy. No dobra, no to czekamy na BOLKO.
Pociąg Intercity BOLKO ze stacji Lublin Główny do stacji Wrocław Główny przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Opole Główne, Brzeg wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Wagony numer 14, 13, 12 znajdują się na początku składu pociągu.
No, słyszycie. Co?
Wagony numer 11, 4, 3 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 2, 1 znajdują się na końcu składu pociągu.
Czy ja mam rozumieć, że to będzie skład zastępczy? Biegnę na drugi peron w takim razie. Jedzie. Nie zdążę go nagrać od peronu. A jednak edyty jadą, żaden zastępczy. Tak go nagramy. Nie wiem czemu tak po prostu. Takie EZT mamy. Podwójny. To idziemy na peron. Tutaj mamy 15:24, Wrocław Główny. Idziemy na peron.
Przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Opole Główne, Brzeg.
No i jestem.
Odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Pociąg Intercity BOLKO do stacji Wrocław Główny przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Opole Główne, Brzeg. Odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
ED74006 i ED74007.
Przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania.
Będziemy mieli jakiś pociąg bez zatrzymania.
Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Aha. BOLKO 26100. Bierzemy taktykę ze wczoraj. W taki sposób nagramy odjazd BOLKO. Teraz nagramy pociąg, który będzie przelatywał. Tam nam leci też Pendolino. Ładne RP1. Tutaj mamy byka. Tam ta Edyta pojechała. Ale ładnie nam Pendolino poleciał. Tam bus sobie jedzie.
Będziemy mieli 15:43 na Częstochowę, opóźniony 5 minut. Posiedzimy sobie tutaj. Tutaj byk odjeżdża pomalutku. Tutaj będziemy mieli o 15:41 Pragę, Wrszowice, Bohumin, Silesię. Tutaj tą Częstochowę. No, zobaczymy, może jeszcze coś przeleci. Tutaj ten byk.
Uwaga, po torze drugim przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania.
O, słyszycie, jak się ciekawie robi?
Peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność, odsunąć się od krawędzi peronu.
Nie wiem, czy widać. Nie, chyba nie widać. Chwila. Kurde, nie chcę się wyostrzyć. Tak czy siak jest 15:27. O, widać. 15:27. 15:41 mamy tą Silesię. Jeszcze nam coś lecieć będzie. Po tym. Chociaż nie, po tym nam będzie coś leciało. No to czekamy. Tutaj te węglarki pojechały.